Witam serdecznie w moim nowym materiale. Ostatnio było kilka komiksów obyczajowych, trochę bardziej niszowych, więc teraz dla odmiany pozycja rozrywkowa, lekka i zabawna, ale jednocześnie bardzo wartościowa. Usagi Yojimbo, bo o nim mowa, to komiks łatwiejszy w odbiorze. Głównym bohaterem jest tutaj samuraj bez pana, czyli tak zwany ronin, który podąża, gdzie powiedzie go los, a los Usagiego determinuje bushido, czyli kodeks etyczny samuraja, który nakazuje mu pomścić swojego pana, za którego bezpieczeństwo Usagi był odpowiedzialny, a który został zdradzony i zabity. W tym komiksie poznajemy kilka samodzielnych, krótkich historii tytułowego długouchego królika, które są ze sobą powiązane w ciąg chronologicznych wydarzeń. Następnie dostajemy retrospektywne spojrzenie na początki życia Usagiego, jego trening i dalsze losy jako początkującego samuraja. Następnie kontynuujemy poznawanie przygód Ronina, jego przyjaciół i wrogów. Przedstawione opowieści to często bardzo zabawne historie z morałem niosące przesłanie, jak należy postępować, co jest dobre, co złe, że należy pomagać potrzebującym, opiekować się słabszymi, bronić rodziny, być uczciwym albo również odpłacać pięknym za nadobne. Nie zabraknie tutaj zaskakujących zwrotów akcji, wewnętrznych przemian postaci czy wzruszających i smutnych wątków. Jest to komiks czarno-biały, lecz mimo to prezentuje się doskonale. Kreska jest bardzo wyraźna i dokładna, gdy potrzeba, a czasami mniej szczegółowa, co idealnie podkreśla istotność konkretnych kadrów albo oddaje perspektywę. Rysunki nigdzie nie są puste, zawierają dokładnie tyle treści, ile wymaga sytuacja, a sceny bywają naprawdę dynamiczne i przepełnione akcją. Może się ta kreska podobać lub nie, to dość subiektywne odczucie. Mi przypomina mangowy styl rysowania i to mi odpowiada.
Autor często w bardzo subtelny sposób rysuje krew czy rany, a oprychy umierający w pojedynkach są przedstawiani w lekko humorystyczny sposób. To sprawia, że nie odbieramy tego jako coś poważnego i brutalnego, a komiks można dać czternastolatkowi i powinien mieć wiele frajdy z czytania. Tutaj przykład jednego z kilku, kilkunastu kadrów na dwie strony, które pojawiają się w tym komiksie. To idealne przedstawienie kunsztu autora. Podczas lektury znajdziemy wiele odniesień do kultury i tradycji Dalekiego Wschodu oraz zwrotów czy nazw własnych, które posiadają swoje przypisy. Ilość tego typu treści jest bardzo wyważona, co nie wybija z rytmu i pozwala lepiej wczuć się w opowiadaną historię. Za prezentowane wydanie odpowiada wydawnictwo Egmont. Autorem komiksu i postaci Usagiego jest Stan Sakai. Początek to pierwszy z dwóch tomów o tym samym tytule i preludium do sagi, czyli kilkutomowej kontynuacji przygód królika dzierżącego dwa miecze. Tom pierwszy liczy aż pięćset siedemdziesiąt sześć stron genialnej lektury. Serdecznie polecam sięgnąć po ten tytuł, zdecydowanie warto, bo to przyjemna przygoda. Komiks w swojej cenie okładkowej kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Posiada skrzydełka. Na końcu znajdują się też takie niewielkie dodatki w formie czarno-białych okładek poszczególnych rozdziałów, ale również przedstawienie poszczególnych ksiąg i właśnie tego tomu początek, księga pierwsza oraz księga druga, a także zapowiedź nadchodzących tomów, które są w przygotowaniu. Tyle ode mnie. Jeszcze raz serdecznie polecam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!